Aloha dziewczyny, cześć, witajcie na Stosunkowo. Jeśli się nie znamy, ja mam na imię Maxi, cześć. Będzie mi bardzo miło, jak zostaniesz ze mną na dłużej. Kobietki, w dzisiejszym programie mam dla Was wszystkie te nawyki, które zmniejszają naszą atrakcyjność. Zapraszam Was serdecznie. Ale zanim wskoczę do tematu, zanim powiem Wam, jakie nasze zachowania, rutyny, nawyki powodują, że nasza atrakcyjność i nasza aura się zmienia i staje się po prostu mniej atrakcyjna, przypominam Wam, że moja książka jest już dostępna, także możecie ją sobie kupić, dziewczyny, sprawić ją sobie poprzez kliknięcie linku. Jest to pierwszy link, który znajduje się w opisie pod filmem, także serdecznie Was zapraszam. Jest to poradnik, w którym uważam, że skoncentrowałam całą wiedzę, która może Wam pomóc nie tylko na początku randkowania, ale również przy próbie zmiany pewnych zachowań mężczyzny już na dalszym etapie relacji. Także zapraszam Was serdecznie. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat książki, jest specjalne wideo, w którym rozgaduję się trochę na jej temat. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie ze mną przegadać sprawę, która spędza Wam sen z powiek, czyli zapraszam Was na konsultacje. Oczywiście wciąż kursy są dostępne, regeneracyjny, jak i kurs niemoralny dotyczący randkowania. Dziewczyny, do brzegu! Temat główny. Zacznijmy od tego, że wszystkie gierki randkowe i wszystkie strategie tak naprawdę są to strategie, które prowadzimy przez jakiś czas i dobrze wiecie, te z Was, które próbowały, że jest to bardzo trudne w praktyce, że łatwo tak naprawdę paść ofiarą swojej samej gierki. Więc dziewczyny, coś, co tak naprawdę działa na dłuższą metę, to jest to, kim jesteśmy. To jest to, jakie mamy nawyki, bo tak naprawdę jesteśmy manifestacją naszego lifestyle'u. Dokładnie tak, stajemy się kimś według naszej rutyny codziennej, według tego, z kim spędzamy czas, według tego, czym się otaczamy, czemu się oddajemy. Nasz lifestyle staje się nami, także możemy też wymyślić sobie, kim chciałybyśmy być i poprzez zastanowienie się, co robi na co dzień taka osoba, poprzez zmianę pewnych zachowań, możemy naprawdę stać się tą osobą. To jest niesamowite. To powinno przynajmniej dawać Wam poczucie wielkiej kontroli, bo macie kontrolę nad sobą, macie kontrolę nad swoim zachowaniem, macie kontrolę nad swoją rutyną i możecie naprawdę stać się kim tylko chcecie. Dziewczyny, nasze nawyki będą kreowały naszą aurę. Nasza energia jest wynikiem naszego lifestyle'u. A zatem zagrzewam Was gorąco do tego, żeby świadomie podejmować decyzje, z kim się zadajemy, czemu się oddajemy, w jaki sposób spędzamy nasz czas. Bo to będzie powodowało, jaką kobietą stajemy się dla ludzi. Słuchajcie, gierki, tak jak mówię, mają miejsce i czas. I jak kiedyś już mówiłam, dawno tego nie mówiłam w zasadzie, bo dawno nie mówiłam o niemoralnościach, ale gierki to jest posypka. Można zastosować. Dobrze mieć wiedzę, czemu nie, z której w rozsądny sposób można korzystać. Natomiast Dzisiaj chciałabym się skupić nie na gierkach, tylko na tym, co da Ci efekty długofalowe, długoterminowe i będzie Ci to przychodziło bardzo lekko z czasem. Także nawyk numer 1, który mają kobiety, których niestety aura nie jest tak bardzo atrakcyjna, to są kobiety, które za wszelką cenę próbują udowodnić swoją niezależność. W dzisiejszych czasach rzeczywiście jest to podświadome, ale staramy się udowodnić całemu światu, że radzimy sobie same. Że nieważne, czy to jest auto, czy to jest pralka, czy to są finanse, czy to jest kariera, wykształcenie, I got this. I to jest siła kobiet, która z jednej strony jest cudowna i piękna, ale z drugiej strony powoduje, że my za bardzo przechylamy się, odchylamy się w stronę męskiej energii, gdzie jest bardzo dużo działania, bardzo dużo odwagi, bardzo dużo agresji, wybuchowa jest to bardzo energia i dziewczyny niestety, niestety męskie ego jest bardzo kruche. Bardzo kruche i bardzo szybko mężczyzna może pomyśleć sobie, że nie jest wystarczająco dobry, że zjadasz go na śniadanie, że co on może Ci zaoferować. Tym bardziej, że większa część z nas, jak z Wami rozmawiam na konsultacjach, to bardzo często poruszamy ten temat. Nie czuję się komfortowo, jak on ma zapłacić. Nie czuję się komfortowo, jak mam przyjąć prezent od niego. Dziewczyny, nie dajemy za bardzo możliwości na to, żeby mężczyzna poczuł się przy nas męski. Właśnie przez to, że mamy to takie podświadome przekonanie, że my musimy udowodnić całemu światu. Albo tak bardzo boimy się, że zostaniemy odebrane jako kobiety, które są interesowne, że znowu próbujemy za wszelką cenę udowodnić, że tak nie jest. Wiesz, kim jesteś. Ty wiesz, kim jesteś. Nie próbuj za wszelką cenę udowodnić światu, że A, B, C. Tak naprawdę w tym pierwszym punkcie nie musicie dużo robić, żeby już zyskać trochę więcej aury kobiecej. Po pierwsze, nauczmy się przyjmować i dziękować za to. Po drugie, nie musimy się wszystkim chwalić na pierwszych spotkaniach albo uprawiać takiego współzawodnictwa z mężczyzną. Ty byłeś tu, ja byłam też tu, ja byłam jeszcze tu, ja jeszcze też to zrobiłam i tak jak ty też miałam okazję uczestniczyć w tym i w tym i 10 języków, a ty ile? No ile? Nie musimy tego wszystkiego robić. Jakby ponawiam, dziewczyny, to jest magiczne, być z kimś na randce i wiedzieć, że ja też tam byłam, ja też to robiłam i nie powiedzieć. I wiedzieć, że to i tak kiedyś wyjdzie. I wtedy to będzie wow, nie miałaś potrzeby chwalenia się, nie miałaś potrzeby powiedzenia mi o tym? Wow, to robi wrażenie. I to jest aura bardzo pewnej siebie kobiety. Zgadzanie się na złe traktowanie. To jest mit, że energia kobieca jest słaba. Nieprawda, jest bardzo silna. Są w tej energii przede wszystkim granice i są zasady, Szanuj mnie. Szanuj mnie, bo tego nie akceptuję i tego nie akceptuję. Teraz jeżeli my pozostajemy w toksycznych związkach, jeżeli zgadzamy się na to, żeby zostawali w naszym życiu ludzie, którzy nas źle traktują, kłamią, zdradzają, a my zostajemy, wszyscy ludzie, którzy to widzą i obserwują, będą widzieli w Tobie inną aurę. To jest inna energia. Więc pamiętajcie o tym, że to nie chodzi tylko o mężczyzn. Tutaj chodzi o to, jak nas odbiera całe otoczenie nasze. I żeby mieć tą aurę atrakcyjną, to robimy to oczywiście po pierwsze primo dla siebie, ale pamiętajcie, że to jest też informacja odbierana przez wszystkich ludzi, przez nasze koleżanki, przez naszych przyjaciół, przez naszych rodziców, rodziny, braci, siostry. Dziewczyny, po pierwsze primo szacunek do siebie. Jeżeli masz jakieś granice, trzymaj je. Trzymaj je, wówczas jest to nawyk, czyli trzymanie granic i pokazywanie światu, ja siebie szanuję, na to się nie godzę, to zmieni Twoją aurę i staniesz się od razu bardziej atrakcyjną kobietą dla wszystkich, nie tylko dla mężczyzn, ale i dla swoich przyjaciół, i dla swojej rodziny, dla wszystkich ludzi, którzy będą mieli z Tobą do czynienia. Bo Ty nie musisz tej osobie konkretnej pokazywać, że masz granice. Ta osoba może zobaczyć, jak zachowujesz się w stosunku do innych ludzi i już będzie miała do Ciebie większy szacunek. Zobaczcie, że people pleaserzy, ludzie zbyt przyjaźni, otwarci, chętni do pomocy, roześmiani, otwarci. Wystarczy, że w pracy ludzie zaobserwują, jakim typem osobowości jesteś. I już wszyscy będą mieli do Ciebie dane nastawienie, bo Ty masz dokładnie taką, a nie inną aurę, która emanuje na wszystkich ludzi w Twoim otoczeniu. Kolejny nawyk, który obniża naszą piękną, magnetyczną kobiecą energię, a może bardziej stan wewnętrzny, aniżeli nawyk, z tym, że ma on dużo wspólnego z naszymi nawykami i rutyną, to jest nasza nerwowość. Dziewczyny, nadwrażliwość, nerwowość, łatwość wpadania w skrajne emocje. Czyli tak naprawdę, kiedy nie mamy spokoju wewnętrznego, jesteśmy jak zapałka, zapalamy się z byle jakiego powodu tak naprawdę. Ktoś może nas wyprowadzić z równowagi albo wzruszamy się, bierzemy wszystko bardzo mocno do siebie. Dziewczyny, to niestety nie jest aura silnej kobiety, a energia kobieca jest silna. Jest to na pewno energia, która kontroluje reakcje emocjonalne. Kobietki, prawda jest taka, że niestety jest to cecha nieatrakcyjna. Jest to cecha, która powoduje, że mężczyzna zaczyna chodzić na paluszkach dookoła nas, bo nie może sobie pozwolić na bardziej pieprzny dowcip, bo ona zaraz odbierze to za bardzo personalnie i się tym będzie przejmowała, a wcale nie miałem nic złego na myśli, ale ona wzięła to do siebie i teraz płacze i teraz mamy dramat. Co zrobić z jej emocjami? Mężczyźni oczywiście z jednej strony mogą poczuć się bohaterem, kiedy mogą nas pocieszyć, ale z drugiej strony, kiedy oni są odpowiedzialni za te łzy, to zupełnie inna bajka, słuchajcie. Oni mogą nas pocieszyć z uśmiechem, kiedy coś się wydarzyło w naszym życiu i oni mogą nas objąć tym swoim silnym męskim ramieniem i nas pocieszyć, ale kiedy oni zdają sobie sprawę z tego, że to ich żart wywołał twoje łzy, To jest bardzo niekomfortowe uczucie dla mężczyzny, więc pamiętajcie, dziewczyny, więcej luzu, więcej dystansu. Ten podpunkt, ten nawyk wiąże się z kolejnym nawykiem, bo ta nasza nerwowość, nadpobudliwość, rozregulowanie emocjonalne, może tak to ujmijmy, powoduje, że szybciej jemy, szybciej chodzimy, wszystko szybciej zaczynamy załatwiać, gonimy, gonimy, czas nas goni. To wszystko jest nieatrakcyjne, dziewczyny. A najbardziej atrakcyjną energią jest spokój, szczególnie w dzisiejszych czasach. Tym bardziej się wyróżniamy na tle innych kobiet, które są bardzo rozregulowane. Jakby biorę te dwa nawyki w widełki, bo od razu dam Wam sposób na to. To jest wszystko to, o czym wcześniej mówiłam. Niedoceniane sposoby. Myślimy, że może nie są wystarczająco silne, żeby coś zmienić, ale obiecuję Wam, wszystkie z Was, które wrzucą więcej spokojnych rutyn do swojego dnia codziennego. Joga, medytacja. I teraz uwaga, wszystkie z Was, które mówicie mi, ja nie mogę medytować, bo ja po prostu nie dam rady, tym bardziej potrzebujesz medytacji. Im ciężej jest Ci medytować, tym bardziej potrzebujesz medytacji. Dziewczyny, to jest chwila relaksu dla mózgu. Wcale nie chodzi o to, żebyście nie myślały. Chodzi o to, żebyście usiadły i żebyście próbowały skupić się na oddechu, obserwując swoje myśli. Już 5 minut dziennie. To już jest Twój mały sukces. 10 minut dziennie. Tak samo z jogą. To nie musi być długi, długi czas. Na YouTubie macie 10-minutowe, 15-minutowe filmy. Totalnie za darmo. Możecie zacząć to robić w domu. Uwierzcie mi, to nie jest takie wielkie wyzwanie. Dobrze wiecie, że jesteście w stanie zacząć. Zacząć mieć elementy dnia codziennego, które dadzą Wam poczucie spokoju wewnętrznego. Z tego miejsca, z miejsca spokoju wewnętrznego, będziecie miały totalnie inną aurę na wszelkich płaszczyznach życia. Będziecie zupełnie inaczej przetwarzały emocje. Jeżeli to się stanie częścią Waszej rutyny, pisanie dziennika, modlitwa dziękczynna, medytacje prowadzone, czytanie książek, zamiast horrory, Netflix, impreza, dyskoteka, techno, nie neguję, ale balans i pytanie do Ciebie, w jakim ja dzisiaj jestem miejscu? Bo jeżeli ja dzisiaj jestem w fantastycznym miejscu, to proszę, pozwól sobie na co chcesz. Ale jeżeli jesteś rozregulowana, jeżeli płaczesz 3 razy dziennie, jeżeli bierzesz wszystko do siebie, to to jest dokładnie moment, żeby zastanowić się, co ja mam w tej rutynie, co jeszcze potęguje te wszystkie emocje we mnie. Kolejny nawyk, który mamy. Słuchajcie, każda z nas ma swój styl. I często jest nam tak komfortowo, że nic nie zmieniamy. Często w długoterminowych relacjach też czujemy się tak komfortowo, że przestajemy się starać.
Chodzi o to, żebyście od czasu do czasu pamiętały, żeby zrobić wow, żeby się ubrać zupełnie inaczej, żeby złamać swój styl, żeby zaskoczyć otoczenie swojego mężczyzny, swojego partnera, żeby przypomnieć mu, że ta kobieta, która jest w domu i na co dzień jest dziewczyną sportową, na co dzień biega z psami, na co dzień czyta książkę w dresie, bo jasne, że tak jest, słuchajcie, realistycznie rzecz ujmując, wchodzimy w tą strefę komfortu z naszym partnerem od czasu do czasu. Ubierz się cudownie, przepięknie i przypomnij mu, jakim pakietem tak naprawdę jesteś. Więc warto jest odświeżyć tą stronę wizualną, żeby tą aurę kobiecą rzeczywiście podsycać, odświeżać ten obraz w głowie tej cudownej, przepięknej kobiety, którą jesteś. Absolutnie nie narzucam Wam, żeby codziennie robić makijaż, chodzić w szpilkach i w sukienkach. Nie codziennie nam się uda, bądźmy realistkami. Jasne, że jest mnóstwo spraw do załatwienia i czasami gdzieś tam przełamujemy nasz styl, jest bardziej casual albo jest bardziej sportowo. Okej, ale od czasu do czasu wróćcie do swojej, wiecie. Kolejne nawyki, które mogą albo podwyższyć, albo obniżyć naszą kobiecą energię i naszą atrakcyjność, to oczywiście filary życia. Ja to tak nazywam. Sen, dieta, sport. Te trzy rzeczy naprawdę determinują naszą energię wewnętrzną, energię życiową. Te z Was, które kiedyś ćwiczyły, a później przestały i być może wróciły, wiecie doskonale, że czujecie się kompletnie inaczej, kiedy w Waszym życiu zagości sport na co dzień. Jest to częścią rutyny. Kiedy zaczynamy uprawiać sport, nagle chce nam się zadbać o dietę. Nagle myślimy sobie, kurczę, chcę się wyspać, bo chcę jutro zrobić świetny trening. Dziewczyny, to wszystko się ze sobą wiąże. Jest to udowodnione naukowo, że to jest jak efekt kuli śnieżnej, więc zacznijcie dbać o filary życia. Słuchajcie, zdrowy organizm na pewno jest bardziej atrakcyjny. Szczęśliwa kobieta po treningu też jest bardziej atrakcyjna i możecie to zauważyć czasami nawet nie będąc ubraną atrakcyjnie, ale przechodząc przez miasto z wielkim uśmiechem na twarzy, bo masz cudowny dzień, cudowny trening i widzisz, że ludzie się też uśmiechają. To jest to, co jest niewidoczne dla oczu, a zarazem jest niesamowicie wyczuwalne, szczęście wewnętrzne. Ono naprawdę zależy od tego, jak jemy, jak śpimy i czy uprawiamy sport. Nawyki obniżające naszą atrakcyjność, część dalsza. Nadużywanie alkoholu, narkotyki, papierosy. Jak najbardziej nie są to kobiece nawyki, dziewczyny. Nie będę się rozgadywać, zostawmy ten punkt praktycznie sauté. Wypowiadanie się na temat innych ludzi, czyli obgadywanie. Ale ja dzisiaj rozszerzę tą definicję, ponieważ tutaj wrzucę troszeczkę moich przemyśleń. Dziewczyny, widzę Jak bardzo kochamy oceniać ludzi w komentarzach, jak bardzo kochamy wypowiedzieć się na temat tego, jak ktoś wygląda, czy ktoś miał za dużo operacji, czy ktoś miał za mało operacji. Co nas to obchodzi? Dziewczyny, poświęcamy tą energię zupełnie nie tam, gdzie powinna płynąć nasza cudowna energia. Dziewczyny, odwróćcie uwagę od tych pudelków, od tych wszystkich kanałów, rolek, które tak naprawdę niczemu nie służą, a na pewno nie służą Waszej aurze. Pamiętajcie, tam, gdzie płynie Wasza energia, to wzrasta w Was. Więc obgadywanie, interesowanie się innymi ludźmi, ich życiem, celebrytami tak naprawdę absolutnie nie podwyższa Waszej kobiecej energii. Co za tym idzie? Jasne, że nie obgadujemy wspólnych koleżanek albo partnerów naszych koleżanek, albo nie dzielimy się z naszym partnerem tym, jak się zachowała jego była żona na przykład, albo jak się zachowała jego była partnerka. Jeżeli jesteś kochanką, nie dyskutuj na temat tego, jaka jest jego żona i co ona powinna zrobić i dlaczego ona nie odejdzie, ona się w ogóle nie szanuje. Dziewczyny, ja wiecie, ja tutaj bardzo bezpośrednio mówię jak jest. Jeżeli chcecie mieć aurę niesamowicie atrakcyjną i chcecie być kobietą magnetyczną, nawet jeżeli jesteście w sytuacjach, które mogłyby świadczyć o tym, że no tutaj chyba nie ma tej kobiecej energii, dalej jesteś w stanie podwyższyć swoją wartość i podwyższyć swoją atrakcję właśnie przez to, że powiesz: kochanie, wiesz, jestem przekonana, że podejmiesz najlepszą decyzję. Tak naprawdę to nie jest moja sprawa, żeby się na ten temat wypowiadać. Jak się czujesz, jak było w pracy? Uciekamy od tych tematów, zamiast drążyć te tematy. Zobaczcie, dziewczyny, że za każdym razem, kiedy chcecie wypowiedzieć się na temat kogoś innego i nie jest to miłe, przyjemne, lepiej nie powiedzieć nic. Jakie jeszcze mamy nawyki, które obniżają naszą atrakcję? Jasne, że przekonania na temat mężczyzn, które wypowiadamy w towarzystwie mężczyzn. Wszyscy są tacy albo tacy, wszyscy, jest ciężko znaleźć partnera. Nie tylko zmienia to Waszą energię, nie tylko możemy mówić, że manifestujesz, ale nie manifestujesz tego, co byś chciała wymanifestować dla siebie. Dziewczyny, przestańcie wypowiadać te takie, wiecie, samorealizujące się przepowiednie, bo trzeba spojrzeć na to, i to jest prawda, że są różni mężczyźni i są również wspaniali mężczyźni i są lojalni mężczyźni i są też mężczyźni, którzy doświadczyli bardzo dużo ran od kobiet, więc bądźmy sprawiedliwe. Są różni mężczyźni. Uwierzmy w to, że Ty znajdziesz właśnie fantastycznego mężczyznę i niech to będzie Twoja mantra, niech to będzie Twoje przekonanie. I jeżeli nawet słyszysz wiele historii, słuchajcie, my tym niestety wsiąkamy, zamiast pomyśleć sobie stop, to nie jest moja historia. Dlaczego ja to biorę na siebie? Dlaczego ja to przyjmuję do siebie? Przecież to nie jest moje. I pakujemy do naszych plecaków więcej, więcej, więcej. Historia przyjaciółki, koleżanki. Mama mi mówiła, a ciotka to.
I nasz bagaż jest coraz cięższy. To nie jest wasze. Nie bierzcie tego. Uwierzcie w to, że czeka na Was coś wspaniałego, fantastycznego. Przy jednoczesnym samorozwoju i dbaniu o swoją kobiecą aurę poprzez zmianę nawyków na lepsze, uwierzcie mi, macie dużo większą szansę na poznanie właśnie takiego mężczyzny, bo przyciągamy to, kim jesteśmy. Nasza energia będzie przyciągała podobną energię. Kolejny nawyk, słuchajcie, to będzie hit, bo znamy go wszyscy doskonale. Narzekanie. Narzekanie powoduje, że nasza koncentracja płynie w kierunku tego, czego nie mamy, czego nam brak, powiększa braki, powiększa niezadowolenie, powiększa emocje, obrzydzenia, zniesmaczenia. Na tym się koncentrujemy. Zobaczcie, mówiąc o tym, nasz mózg znowu koncentruje się właśnie na tym i to powiększa i powiększa, zamiast zainwestować w energię wdzięczności. Naprawdę, dziewczyny, są sprawy poza naszą kontrolą. Jeżeli masło drożeje, poza naszą kontrolą. I powiem Wam, że jakby sztuką jest nauczyć się codziennie inwestować w to uczucie wdzięczności. Modlitwa z rana albo wieczorem. Dziewczyny, koncentrowanie się na tym, ile mam i jakie to wszystko jest cudowne, jakie to jest wspaniałe, naprawdę pozwoli mieć Wam zupełnie inną aurę. Narzekanie to jest rzecz, której myślę, że wszyscy mamy dość, chociaż czasami zdarza nam się ponarzekać. Jeżeli przejdziemy na tą drugą, bardziej świadomą stronę, widząc, że narzekanie wcale nie jest takie obojętne, tylko pozostaje w nas i pogłębia w nas niezadowolenie z życia, poczucie niesprawiedliwości. Jak tak spojrzymy globalnie na całą sytuację, to tak jest. I już mały trik na zasadzie codziennie przypomnę sobie jednak to, co mam, ile tego mam, jakie to jest fantastyczne, jaka to jest frajda. Od razu jestem innym człowiekiem. Uwierzcie mi, że ta emocja, emocja wdzięczności jest jedną z najbardziej atrakcyjnych aur, jakie tylko można mieć. Do tego prowadzi uprawianie w swojej rutynie na co dzień właśnie wdzięczności. W sposób świadomy możecie to robić każdego dnia i tego Wam bardzo polecam, bo w jakimkolwiek byście dołku nie były. Kończąc odcinek, mam nadzieję, że zwróciłam Ci uwagę na coś, o czym może wcześniej nie pomyślałaś. Mam nadzieję, że uda Ci się wprowadzić jak najbardziej produktywne zmiany do Twojej rutyny na co dzień. Jak zawsze dzięki za wspólnie spędzony czas. Przypominam, książka jest już do kupienia, jest to pierwszy link w opisie pod filmem. Kobietki, zapraszam Was oczywiście na kolejne odcinki.
Wake up, today's gonna be a good day.
Do zobaczenia!
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.